Mm. Witajcie, witajcie. Po króciutkiej przerwie zagrajmy w Call of Duty United Offensive. Dzisiaj z nowymi siłami do boju. Staniemy przeciwko niemieckiej armii. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie mi dużo lepiej. Ale jak wyjdzie w praniu, zaraz zobaczymy. Co? Hm. Dobra, gdzie ja jestem? Aha, okej, tu jest ta bazuka. Daj mi ją. Dobra, mam bazukę. Dostał. Ale chyba jeden raz nie wystarczy. Dobra, mam go drugi raz. Yeah! Moment. A i musiałbym go zamienić na Springfielda. A czekajcie, zapiszę sobie, bo mogę. I idę znaleźć ten drugi czołg. O, o, apteczki. Fajnie, super, dzięki. Gdzie jest ten czołg? A, to on. Ciekawe, czy może... Wow. Ja może nie może obniżyć aż tak bardzo, ale... Za to może strzelać z karabinu maszynowego do mnie. I do moich przyjaciół. Jak ktoś inny go zniszczył. Jeszcze jeden jest gdzieś dalej. Dobra, idę go szukać. Widzę go. Pięknie. Jeszcze jeden jedzie. O cholera wie gdzie. Okej, widzę go. Moment. Kurczę, nie chcę strzelać w ruszającego się, bo mogę nie trafić. Czekajcie chwilę. A, to Shermany. To teraz? A, już nic więcej. Co się cieszysz? Ja tu przeżyłem katuszę. Jest, udało się! Przeżyłem pierwszą bitwę. Bitwy wygrywa się poprzez rzeź i manewry. Im lepszy generał, tym więcej manewrów, a mniej rzezi. Winston Churchill. O, zdążyłem jeszcze przed czytaniem gry. Ja sobie tu to poczytam tak po cichu. Mm. A, niszczyć artylerię. O, będziemy atakować nocą. A. Mm.
Okej.
Gentlemen, meet Sergeant Jones and Sergeant Ramirez.
Okay. O, Foley!
Their squads will be assisting you on this mission. Care to brief them?
My pleasure, sir. It's pretty bad everywhere. Take your pick. Sergeant Ramirez, you and your boys will hit the crossroads just south of Foy.
Yeah, Thompson.
Got it. Sergeant Jones, you and your men will be joining me in a flanking action to the west. The woods here and here are heavily mined, with a couple of eighty-eights and an O P inside this large farmhouse here. We lost a patrol in that sector, and we'll want to keep a lookout for them.
Chyba wiem, w jakim stanie go znajdziemy.
Thank you, Sergeant. The brass wants the eleventh Armored in Foy by tomorrow's sunset. We've been asked to clear the way for them, and to do that, we've got to take out everything in between. Questions?
Nie.
No, sir.
No, sir.
Good luck, gentlemen. We'll see you in Foy. Dinner will be on me. Dismissed.
Szkoda, że bardziej się nie zgraliśmy. Zwijamy się, panowie. Taśma. Spoko. Taśma, nie mam karabinu. Ej, znowu jesteśmy tu. Nie ma może... Nie, dobra. Ilu nas jest w ogóle?
Oh, man. What?
Właśnie, co?
I'm freezing my ass off.
Oh, stary.
But it's quiet. Count your blessings. It's gonna get hot here soon enough.
Nie sądzę, żeby zdążyli nawet odmówić różaniec. Private Gordon. Szeregowej do cholery. Nienawidzę takich miejsc. Wiem, jak to się kończy zawsze. A no właśnie.
Take cover! Now! Give me covering fire so I can go!
O, fuck. Ja sobie wezmę chyba tego niemieckiego Gewera. O, szlak. Ma ktoś może apteczkę?
Moving! Move it! Hang on! I'll be right back! Looking good, Robbie. Just hang tight.
Oczyścić las dwoma... Dobra. Pikselami życia. To, co muszę powiedzieć, że trochę bardzo się tutaj różni... O, tutaj można uderzać granaty. Że tutaj bardzo różni się dźwięk... Ee... karabinu maszynowego. Tego niemieckiego.
Szlak, ale w tym momencie by mi się Springfield przydał. Na, na wojnie się wygrywa albo przegrywa, żyje albo umiera. Decyduje się... A dec... Kurw! A decyduje się to... To... W mgnieniu oka. Generał Douglas MacArthur. Eee, jeszcze raz. Tym razem nie wpadnę, bo ten K M nie ma mowy. O, mam dobre miejsce.
Give me covering fire so I can go get him!
Pięknie. Piękne miejsce sobie znalazłem. A Moody tam pobiegł. Gdzie on tam pobiegł? Do tego rannego żołnierza. Gdzie on tam polazł?
Firing! Don't hit him!
Uwaga, kolejny C K M-ista. Dostał. Pięknie. Ej, on żyje. Ja myślałem, że on padł.
I'll be right back! Stay low!
Tam jeszcze jeden leży. Dobra, martwy. Aj, C K M. On musi zmienić cel. Mam go. Nie, nie mam go. Teraz go trafiłem ostatnim pociskiem. Pięknie. Ostatni pocisk był bardzo fartowny. Ja was z góry podsłaniam. Ale nie licz się na zbyt dużo z mojej strony. Fuck this piece of shit! Dawaj mi Thompsona.
Crowd on the bike's gonna warn his friends. We gotta move now. Let's go!
Czekajcie, muszę poszukać jakiejś apteczkę czy coś. Może jednak coś tu znajdę. Może. To biegnijcie już tam szybciej, zaraz do was dogonię. O, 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 apteczki. Świetnie, idziemy dalej. No ruszajcie się. Okej. Powolutku do przodu. Tu mam jeszcze dużo ammo, z tego jeszcze nie strzelałem. Dobra, jest na razie okej.
Hey, Sarge! Shh, not now. Hold still. Somebody's out there. Kilroy.
Gdzie?
Was here. And he can kiss my ass. Man, I'm glad you guys showed up. They're dug in pretty good down there. A couple of forty-twos and eighty-eights and a full platoon.
Terrific.
Ekstra.
Ready, guys? Let's maintain quiet, move into position, and hit 'em before they know what hit 'em.
E, mm. Mam iść za nim? Znaczy piszę, że mam iść, to pójdę.
No to podążam.
There's our boy. Flares, move to the right. Stay in the tree line. They know we're here.
Moment. Po prostu moment. Okej, w tym momencie przydadzą się granaty. Dobra, to powinno wystarczyć. Kurczę, granat nic nie dał. Ej, to trzydziestka strzela. Dobra, K M uciszony. Ani się do tego K M u nie zbliżaj. Nie zbliżaj się do niego. Dobra. Jedno gniazdo oczyszczone, szukamy drugiego.
Whitney, and get over there and strike those eighty-eight. Keep your eyes open.
Dostał. Moment. A, to ten drugi został oczyszczony przez moich ludzi. Idziemy tam. Poszli? A nie, ja mam iść z nimi. Dobra, no to idziemy. Ale się wpakował. Pięknie. A i bez osłony jestem. Widzę typa, ale... Okej, martwy. Martwy. Jak to się do cholery stało? Jak to się do cholery stało? Hmm. Będę się tu musiał wrócić po te apteczki później. Cicho mi tam. Ding! Podano do stołu. No dopiero w czwartej części można grać granaty. A. Nie ma co, ale granat wyrzucony idealnie. Idę po apteczki. Na szczęście tu się mogę cofać. Gdyby był w armii radzieckiej, to bym już nie mógł. Freeman, rusz się.
Stand back! Fire in the hole!
Coś małe te osiemdziesiątki ósemki się wydają. W pierwszej części były jakieś większe.
Stand back! Fire in the hole!
Mogę tam jakoś wejść? Dobra, wszystko wysadzone w, w dupę.
Gotta get into that house!
Nie wsadzone, wysadzone. O, otwieraj to.
Second squad's got the rear. Watch the crossfire!
No, nieźle.
Hey, Sarge, we got us a prisoner up here.
Świetnie.
Looks like an officer.
What the hell? Salute him! I'll be right up. Move!
Idziemy przesłuchać niemieckiego oficera. Dobra, skopiemy mu ryj. Idziemy mu skopać ryj, tak żeby powiedział nam coś, co chce słyszeć.
Can anyone in this damned army speak German?
I can, Sarge. A little.
Beats the hell out of nothing. Ask him where our missing patrol is.
Also, uh, wir haben letzte Nacht eine Patrouille entsandt.
Okej, słuchamy tego.
Was ist mit ihr passiert?
Ich weiß nichts von irgendeiner Patrouille.
No luck, Sarge. He says he doesn't know.
Nieźle mu poszło. O! Czekaj, też mogę, też mogę, też mogę?
Wo ist diese Patrouille?
Im Schuppen, hinter dem Gebäude.
He says they're out back, Sarge.
Good, then he can take us to them. Let's go.
Zeigen Sie uns, wo unsere Männer sind. Los!
Amerikaner! Tötet die Gefangenen!
Shoot, cover me!
O!
Our guys are in! We need to get to that barn before they do.
Okej. A ktoś może Springfielda na zbyciu? Ale nie powiem. Ham z niego niesamowity. Tam jeszcze nie. Dobra.
Flank right!
Znaczy powiem, że w tej części strzela się o wiele trudniej niż w pierwszej. Trafić do jakiegoś przeciwnika to po prostu masakra.
Move!
Idziemy po tych jeńców naszych. Wolę tu nie zeskakiwać, bo to się może źle skończyć. A, zasrany Niemiec. Gdzie oni będą? Okej, wskaźnik pokazuje gdzieś tu. Gdzie tu jest wejście? Jeszcze się zablokowałem. Eee, czego jeszcze? Ktoś otworzy te przejście? Ale... Ej! Czekajcie dla, na mnie. No szmordy. A, tu.
Hello?
Get a medic in here to take care of the wounded. The rest of us have got to get up to that crossroads to support Ramirez. Go!
Okej, ten się zbagował. Ten się też zbagował. O, co to było znowu? A, szwabry. A, czekajcie. Uuu. Za co kochamy Garanda? Ano, za to, że nie można go przeładowywać, kiedy ma się na to ochotę. No i dwa pociski. Wolę wystrzelić i mieć pełny magazynek. Dlaczego w tej grze nie da się przeładowywać? Jakoś w Brothers in Arms dawało się, a tu nie.
Let's move up along this ridge.
Idę. Jakąś apteczkę. Naprawdę, w tej części jeszcze ani jeden Niemiec nie dał mi apteczki. To Niemcy czy nasi? Cholera ich wie, chyba Niemcy.
That's heavy fire. Stay on your toes.
Spoko, będę ostrożny. Jak miny! Naprawdę dziękuję twórcom za ustawienie tych znaczków tu.
That's Ramirez up there.
Trzeci raz bym się wpakował na minę.
Watch who you shoot.
Zapewne i tak się zaraz wpakuję. Wow, za duża odległość. Nic nie trafię.
That bunker's killing. Slip in from the left. Take it out.
To jest dobry pomysł, panowie. Tylko... Tylko ja to nie przez te kwaczory nie widzę. To zna? Jeden serii jest martwy. Dobra, trzeba podejść. O szlak. Dobra, dostałem się w wielki ogień krzyżowy. Teraz co bym nie zrobił, to zginę.
That's Ramirez up there. Watch who you shoot.
No właśnie, bo możecie strzelać w swoich tak jak ja. A to był ostatni granat. O, no to jestem w dupie. Wcześniej też byłem w dupie, ale teraz jestem naprawdę głęboko. Dajcie mi ktoś Springfielda.
Serio, oślepłem, nic tam nie widzę. O, widzę jednego. Super. Ma prawdopodobieństwo, ale może go z tego trafię. Ech. No jasne, na pewno mnie tam trafi. Dobra, jakiś plan? Oprócz tego, że tu jest mina znowu. A oni się tu chyba będą respić w nieskończoność, mi się wydaje. O fuck, miny. Bo cholernie blisko. Prawie go miałem. Ale prawie robi wielką różnicę. To nasi? Cholera ich wie, chyba tak. Dobra, trzeba im wlecieć do tego okopu. No szlak, byłem tak blisko, no.
That's Ramirez up there. Watch who you shoot.
Plan jest dobry, tylko wykonanie do dupy.
That bunker's killed. Slip in from the left and take it out.
Właśnie, to planuję zrobić. Uwaga. Ale mnie oczy zaczynają boleć. Jest, udało się. Muri? Przesunąłeś mnie i bardzo ci za to dziękuję. Ja się trzymam nisko, gorzej z wami. Szybko na ten bunkier. Jedną serią ściągnąłem dwóch, a czemu nie? Ała. Jakiś plan, sierżancie?
Black... The Black Power. Dostał. Zginął. Serio, żadnego... O, mam granat. Wątpię, że to kogoś zabiło. Dobra, trzeba tam podlecieć. Okej. Mam jeszcze trzy. Już nie mam nic. Dobra. Eee. Widzę cię. Ciekawe, gdzie jest Ramirez w ogóle. Mam schizy, wydawało mi się, że tam apteczki leżą. Czekajcie, wyrzucę się tylko po apteczki. Dobra, możemy iść dalej.